W tej telewizji to już się wściekli. Wszystkiego ma brakować. Prądu, gazu, wody. Teraz jeszcze dwutlenku węgla ma brakować. A mi się akurat w moim gazowniku dwutlenek węgla kończy, to se zatankuję. Do wiosny mi znowu starczy. Nadal uważam, że to rozwiązanie Soda Stream z dużą butlą dwutlenku węgla najfajniejsze. Ten na szklane butelki spisuje się. Butelki normalnie w zmywarce działają i nie ma problemu. Dobra, jedną ręką se tego nie odkręcę za chińskiego boga. 4 do 6 miesięcy mi taka butla starcza do gazowania wody z kranu. I spisuje się to dobrze. Jakieś rekomendacje macie, jeśli chodzi o kuchnię skandynawską, szwedzką, norweską, fińską, duńską? Bo jakoś no, niepopularne są restauracje szwedzkie w kraju u nas. Włoską znajdziecie, chińską znajdziecie, tajską znajdziecie, szwedzką, norweską, duńską czy fińską raczej rzadko. Jeśli chodzi o fińską, to znam jedynie Finlandię. Jeśli chodzi o Szwecję, to znam tylko i wyłącznie szwedzkiego kucharza i szwedzki stół. Ale nie wiem, czy jakaś rekomendacja z Muppetów mogłaby być. Pewnie jakieś będą renifery czy różne inne takie tematy, ale jak macie coś, co trzeba spróbować, oprócz oczywiście surströmming, bo to już było testowane i nie daje rady, nie daje rady, mój nos mówi kategorycznie nein, nie próbuj tego, a coś, co trzeba by w Skandynawii spróbować, to zbieram też takie wskazówki, oczywiście. Udało się zatankować, ale faktycznie pan mówi, że na razie straszą, że tego gazu nie będzie i to może nawet nie do końca będzie straszenie, tylko faktycznie jest jakiś problem z dwutlenkiem węgla. Mam nadzieję, że się nie pojawią problemy z powietrzem do oddychania, bo aktualnie, jak widzę, ze wszystkim są problemy. Koszt naładowania takiej butli 28 zł, tak więc drogo nie jest. Już powoli wrzucam je na warsztat, te wszystkie ładowarki, także pewnie za czas jakiś się pojawią. Fajna opcja, pojawiły się też takie mini, dużo mniejsze niż te nie mini, 25 watów. No i oczywiście u mnie na warsztacie są podpinane pod obciążenie. Najczęściej na godzinę, teraz akurat wychodziłem, to z 2 godziny działa. 20-watowa, 45 Wh, czyli mniej więcej tak jak jest, pełna moc. Zaraz będziemy monitorować, ale ostatnio zrobiłem też takie coś, że rażę je prądem, bo wiecie, że tam 250 w sieci to teraz nie jest niczym dziwnym, bo są fotowoltaiki, ale my kręcimy dalej aż do na przykład 270 voltów i patrzymy, czy taka ładowarka da radę. No to już się bulwersuje, że już jest w ogóle over voltage gra maksymalny. No ale jest i taka możliwość, żeby porazić prądem. Cały czas działa, cały czas 1,67 ampera, czyli 20 watów wylatuje z tej ładowarki, a te 270 ponad voltów przetrzymuje, czyli możecie być pewni, że jakby się w sieci pojawiły takie napięcia, to wasz sprzęt nie ulegnie uszkodzeniu. I co najważniejsze, samo urządzenie przetrwało, ale również nie poszły jakieś impulsy, które by miały wyższe napięcie, bo tutaj patrzcie, zwiększam. Patrz, zwiększymy do 258, a tu cały czas jest to samo napięcie, nie? Teraz zmniejszymy do 100, powiedzmy 62, a tu cały czas na wyjściu jest to samo napięcie, ono waha się w dziesięciotysięcznych wolta. Tak więc takie nowe testy przy pomocy autotransformatora dorzuciłem do pakietu testowego tych wszystkich urządzeń elektrycznych. No i oczywiście termowizja, żeby zobaczyć, jak to potem wygląda pod względem temperatury. Zaraz właśnie to będę czynił. Nioki nas urzekły na Facebooku i postanowiliśmy dzisiaj zjeść nioki, tak?
Tak.
Tylko nioki. O, i wjechały nioki, wyglądają bardzo apetycznie. Widziałeś, ile tu mięska jest dodatkowo do tego?
Tak. Dobra, później sobie to zbadam.
No ale są w ogóle?
Tak.
Tak?
Bardzo dużo może być tam, bo widzę, że są fajne też.
To na razie może sobie nioknijmy. W porozumieniu z Kasaną żeśmy doszli do wniosku, że smak idealny. Nie trzeba nic dodać, nic ująć, ani dosalać, ani to pieprzać, ani cokolwiek zmieniać. Bardzo dobre. Pamiętasz, ile to kosztowało?
34 albo 35.
34. Zobaczymy z rachunkiem. 31, żeby nie skłamać, ile to kosztowało. Ani 34, ani 36, tylko 31. To jeszcze wspomnieć o miejscówce, gdzie się to odbywało, bo może nie dla wszystkich jest to oczywista oczywistość, ale Kasandra bardzo polubiła to miejsce. Przyznam, że ja również. I to jest tutaj Kilo Mąki. O, proszę bardzo. Na Piotrkowskiej w Kielcach, koło parkingu Centrum, koło <clears throat> takich tutaj tych wodospadów, koło Urzędu Miejskiego, koło ZUS-u w remoncie i koło czerwonego fortepianu i jakiegoś tam hotelu, który nie wiem jaką teraz nazwę.
Dal.
Dal?
Dal.
Dal, to hotelu Dal. Polecasz?
Co, Kilo Mąki?
No.
To jest moje najulubieńsze miejsce w Kielcach. Najpyszniejsze.
Ta?
Najlepsze.
Aż tak?
Zawsze jest tam pysznie, zawsze jest tak samo.
Ile ci zapłacili za to?
Nic mi nie zapłacili, nie muszą mi płacić, niech tylko robią takie pyszne jedzenie, naprawdę.
Bardzo...
No nie, często tu przychodzimy, odkąd żeśmy jakoś odkryli ten lokal i nie było jeszcze ani razu żadnego takiego potknięcia, żeby coś wyszło nie tak. No bo ja sobie zdaję sprawę, że też się dużo robi, to mogą się zjawić jakieś potknięcia, ale tutaj takie potknięcie się jeszcze nam nie przydarzyło. Ale jakoś się rozpowszechniły Aygo Toyotki, naprawdę niewielkich rozmiarów, na usługach transportowych. I tak się zastanawiam, jakbym jechał na przykład ja z Przemysławem, jakbyśmy się tam w ogóle zmieścili do tego Aygo. Zawsze miałem wrażenie, że jak ktoś taki transportowe usługi robi, to powinien mieć trochę większy samochód. Dobrze, że nie jest dwudrzwiowy, bo to już byłby dopiero ambaras, ale nie widzę się. Pewnie można sobie wybrać, żeby taki mały nie przyjeżdżał, jak <clears throat> takie byki zamawiają transport. Ale nie wiem, bo nie korzystałem dawno z Bolta. A w Kielcach to już mi się nie zdarzyło nawet raz. Jeszcze takie coś dzisiaj z paczkomatu wyciągnięte. Arcyportret dla szafy. Cytryna! Pokaż mordę. Czy to jesteś ty? Zobacz. Cytryna in space, proszę bardzo. Jeszcze z jakim znaczkiem cytryny. No zajebiście fajne. Cytryna, no pokażę się. Bo porównać trzeba, chodź. No. No, mordko, tu patrz, tu na mnie. No. Bardzo ładny arcyportret cytryny w kosmosie. Cytryna będzie miała swoją galerię, to już druga praca z tobą się pojawia. Bardzo dziękuję. Daję wakacje były udane, Patryki naładowano. Daję w twoje ręce portret cytryny pokazujący chwilę przed podróżą na Marsa w kinie zaprezentowany przez Elona Muska. Mam nadzieję, że się spodoba. Spodobał się bardziej. Obraz został przerysowany cyfrowo ze zdjęcia SpaceX Crew 4. No, to żeśmy oglądali wszyscy. Zostało udostępnione w domenie publicznej, można używać je nawet w celach komercyjnych. No i bardzo dobrze. Dzięki za twoje vlogi, które są trochę jak za starych dobrych czasów YouTube'a, to znaczy fajne, normalne, prawdziwe, bez zbędnego podkręcania, koloryzowania. No kurnia, wspaniałe do obiadu. Dziękuję za ten arcyportret psa cytryny. Muszę zobaczyć, arcyportret i tu jest taka jak gdyby łapa zwierzaka. Czy to się tak specjalizujecie tylko w takich tych? Bo tu na pewno by nie jeden chciał mieć ze swoją twarzą, na przykład ja. Ale cytryna wygląda też <laughs> nieźle. Tu jest jedna cytrynowa cytryna, co dostałem od widza. I zaraz arcyportret cytryny. Tak to wygląda. Na Instagramie arcyportret i na Facebooku arcyportret. Zaraz se sam zobaczę. Nie było jeszcze odkurzane po tej całej Chorwacji. A jednak jak się tyle kilometrów jeździ.
To się sypi w samochodzie, tak więc dzisiaj dzień czystości. Też było testowane i też jest na Test Hubie. Laptopik i powiem szczerze, że to jest jeden z fajniejszych laptopików, jakie kurnia ostatnio testowałem. Ekran petarda, możliwości zainstalowane komponenty petarda. Wiem, że teraz też Huawei robi różnego rodzaju akcje promocyjne. Fajny gładzik, macie jak gdyby taki, wyczuwacie, że się przesuwacie po tej części czy po tej części. I w tej części regulujecie sobie jasność, a w tej na przykład głośność. No jest kilka takich fajnych rzeczy tutaj zaimplementowanych w tym laptopie, które mi się podobają. 1,3 kg. Audio w końcu też jest dobrze zrobione. Są tutaj ryflowane u góry głośniki. Nie gra on w blat, tylko gra wam w uszy, tak jak powinno to być grane. Dotykowy ekran dodatkowo jest wrzucony. Super szybki SSD. Evo i7, no nie jest najtańszy, ale jak ktoś lubi takie laptopy, które są lekkie, wydajne i przede wszystkim zarąbiście fajnie wyglądają. Ten, nie wiem, czy będzie widać, on jest taki niebieskawy. Naprawdę, naprawdę mi się podoba. Zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie przez te kilka dni testu. Wrzucam link do opisu na Test Huba jak zwykle.